Ogólnie to po prostu mi się nie chce na razie nagrywać. Przegrałem z każdym możliwym rodzajem konkurencji w każdym możliwym tym. Nie chce mi się, po prostu mi się nie chce. Jak już będzie powrót, to w październiku i gruby. Z shortcami to w końcu, bo było malowanie mojego pokoju, więc nie mogłem nagrywać. No to będą jakieś tam raz na dwa, trzy, cztery dni będą takie shorty. Jeszcze chcę Was zaprosić na live'a urodzinowego, który odbędzie się jutro o tak mniej więcej czternastej i potrwa tak do piętnastej trzydzieści, piętnastej czterdzieści pięć, bo wtedy już przyjdą goście pierwsi, więc tak to będzie wyglądać. Impreza o szesnastej, czyli tak piętnaście minut przed będę musiał być. No więc ogólnie tak sytuacja wygląda. Będę nagrywał jeszcze inne live'y i zawsze będę je zapowiadał na filmie, na poście, dlatego patrzcie na społeczność. I jeszcze zasubujcie, bo dobijam sześćset sześć subskryberów.